Wiem, wiem, nie filmuję się pod światło. Szlag mnie trafia, jak mam iść do Fresha, żeby kupić taką paczuszkę płatków jęczmiennych z najlepszej, jakie mogą być na świecie, czyli ze Szczytna. Mam Fresha w takiej lokalizacji beznadziejnej, że po cokolwiek nie pójdę, to nic nie dostanę. Nie ma po prostu tego we Freshu. Jakby co. Wsypamy. Otóż Fresh czasami ma taką dziwną politykę, że jest to franczyza i bardzo lubi nabierać franczyzobiorców, czyli otwiera sklep, który potem jest częściej zamknięty niż otwarty. Nie wiem, czy wy to zauważyliście. Opowiada bajki, podpisuje umowę z kolejnym franczyzobiorcą, który wchodzi pełen zapału, energii i tak dalej. Po tygodniu życie go weryfikuje, obroty spadają i zaczyna się czkawka, i zaczynają się firanki, zaczynają się, nie wiem, wystawki z wody mineralnej, mąk bądź bułek tych, no bułek takich na te... Akurat w tym jestem słaby. <laughs> No, tych, co się, wiecie, panieruje kotlety. I jest to na rękę Freshowi, dlatego że gość plajtuje, trzymają go za jajca, czyli musisz spłacić plus odsetki, plus to, plus tam, plus giniesz. I biorą następnego za jakiś czas, za miesiąc, za 3 miesiące, im się nie spieszy, bo się opłaca, ten sklep jest opłacalny, pomimo tego, że jest zamknięty, ale ludzie, nie tędy droga. No nie tędy droga, no. Słabe to jest. To tak na marginesie. Mamy 70 stopni Celsjusza. Wobec tego tak. A fasola ma kaszę. Wobec tego my mieszamy wszystkie płatki razem. Temperatury już nie sprawdzam, bo jest. No i zaczynamy wsypywać słody, mieszając, żeby nam się nie zrobił glut. Ja jeszcze mam palnik włączony, żeby ewentualne straty temperatury zniwelować, czyli żeby to cały czas było 70 stopni. Teraz piwo się schładza, palnik wyłączam, słody wsypuję. Zaprzeczyłem teraz swojej teorii, bo gluty właśnie się zaczęły tworzyć. Tak to wygląda.
Śruta zmieszana z płatkami. Nie widzę żadnych... A, są. Chciałem powiedzieć, że nie widzę grud. Zwracajcie uwagę na to, żeby te grudy niwelować, ponieważ dzięki temu, że rozbijecie wszystkie te grudki, będzie mogła zajść ta całkowita konwersja, więc nie będzie, tłumacząc na prosty język ludu, strat. Nie będzie strat, będzie ten sam albo i lepszy balling. Sprawdzę temperaturę, palnik jest już wyłączony. Czekamy na temperaturę 60, no 65-67 stopni. Załóżmy, że w tym zakresie. Będziemy tego pilnować. Jeżeli termometr dotyka dna, to wskazania są wyższe, dlatego warto tak jakby mierzyć, to jest plus ręcznego pomiaru na różnych wysokościach tą temperaturę. W tej chwili jest idealna, jest 66,5 stopnia. Trochę wyższa jest niżej oczywiście, a to oznacza, że jest 67. 67 rośnie, rośnie, nie, nie rośnie, 67, załóżmy 67,2, no a wyżej jest ciut, że tak powiem, chłodniej. Jeszcze są takie malutkie grudki. No, nastawiamy czas, godzina i na razie przez godzinę mamy spokój. Możemy się w tym czasie przygotować do następnego kroku, to jest do wysładzania, więc fermentor z oplotem. Mówiąc szczerze, fermentor z oplotem jest dla mnie wygodniejszą wersją, dlatego że widzę mniej więcej wysładzanie, czy mu to wysycha, czy nie. Będziemy dodawać, ja będę dodawał przy wysładzaniu, żeby zniwelować straty na pH, 75% roztwór kwasu fosforowego. No jest tak, że to tak wygląda. Jest tak, że to pH rośnie tak do 6, 6,2, przynajmniej w moim przypadku. Nie mam pH metru, ale numer pożyczyłem. No dobra, w takim razie będę dodawał na oko. Ja myślę, że 5 ml w zupełności styknie na całą warkę. Marcin, oddaj mi ten pH metr.
Na oko. Mógłbym tego w ogóle praktycznie nie robić, ale zrobię. Na złość. Chociażby Ryszardowi. Kocham cię, Ryszard. To ciekawe w ogóle, że słowo kocham ma inny wyraz. Myślę, że język polski jest dosyć biednym językiem, jeżeli chodzi o zasoby. No bo taki na przykład język grecki, nie pamiętam, ma 6 rodzajów miłości, tak? Filia, storge, eros, filia, storge, eros. To są 4, jeszcze 2. No, człowiek się starzeje, nie pamięta. Szkoła była dawno. Studia były dawno. Natomiast w języku polskim jest po prostu kocham. I to kocham może mieć różne znaczenia. Kocham Bieszczady, kocham Patrycję, kocham piwo. To już w naszych umysłach generalnie musimy modyfikować to słowo kocham, czy to ma podtekst jakby erotyczny, czy podtekst jakiś melancholijny, czy jakiś inny. Natomiast w języku greckim takich nie było, tak? Bodajże i tyle. Także Ryszard, kocham cię, ale wiesz jak. <laughs> Dobra, idę wywalić śmieci. Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy na końcu zacierania. Zacieranie przebiegło bez problematycznie, nie, bez problemów. Może z małym wyjątkiem, dziś tak pół godziny do 25 minut przed końcem zacierania 60-minutowego. Możesz kaszleć, Patrycja, dajesz! Tak to jest, jak są ferie i dziewczyna jedzie do Jastrzębiej Góry pojeździć na sankach nad morzem. Trzeba było podgrzać. Temperatura spadła, wracając do zacieru, do 63 stopni na plusie, a miało być 66,5, 67, więc garnki tego typu, koło aluminium, niby amelinium, koło emalia, gruba, niepoobijana, a jednak puszcza temperaturę. Puszcza, no puszcza. To się nie zdarza przy kotłach stalowych, szczególnie z grubym dnem. To się nie zdarza. Ej! Nie pij Coca-Coli, dziecko! Nie pij Coca-Coli! Lepiej wodę. Z cytryną i z miodem. Nie? A ty nie pij tej coli.
O czym mówiłem? Tak, garnek puszcza. No puszcza, no puszcza. Trzeba było podgrzać. To jest dosyć ważne, żeby temperatura w trakcie całego procesu zacierania miała 65, 66,5 stopnia. Zwolnieni z tej czujności są ci, którzy mają silnik od wycieraczek, chociażby od dobrego starego żuka wolnoobrotowy ze śmigłami, które tam powiedzmy cały czas ten zacier obracają. Aczkolwiek z drugiej strony, kiedy opiera się to na grzaniu gazowym, no to trzeba częściej podgrzewać, no bo temperatura wtedy ucieka. To już koniec. Teraz będziemy, właściwie koniec zacierania. A jesteśmy w połowie warzenia piwa, więc teraz będziemy przerzucali mułto do takiego fermentora z bardzo grubym oplotem. O ile pamiętam 22 ten oplot to był fi, ale nie wiem, największy jaki był w tym Castoramie czy Castoramie. W międzyczasie, jak widać, świeża żywność, pizza będzie zaraz zrobiona dla zgłodniałych dwóch zwierząt, czyli mnie i Patrycji. Tak, to co? Ja myślę, że warto już przerzucić zawartość tego oto gara zaciernego. <clears throat> Temperatur przesuwamy do wody, która się już grzeje, która ma mieć 75 stopni i ona już tyle ma, więc wyłączam, a my zaczynamy przerzucać zawartość tego oto kotła zaciernego w ten sposób, żeby nie nachlapać. Stara kuchnia, stare kafla, więc jeszcze jestem zwolniony z uważania. Remont się zbliża, ale najpierw trzeba na niego nazbierać kasę, więc przerzucamy na 10 do 15 minut to, co tutaj zatarliśmy. Nie sprawdzałem próbą jodową konwersji. Jestem przekonany, że zaszła, że jest całkowita, a jeżeli jestem w błędzie, no to po prostu piwo się nie uda. Kolor mi się podoba. Okej, możemy już to wszystko wrzucić w ten sposób.
A to zakrywamy, co by temperatury nie traciło. I wstawiamy do góry, na górną półkę. O tak. Teraz, drodzy, myjemy garnek, bo do tego garnka będziemy oto spuszczać zacier. Będziemy spuszczać zacier. Interesuje nas już nie tyle może ilość litrów, co balling. Jak już wcześniej powiedziałem, to będzie oscylowało wokół 10,5. Wobec tego co najmniej do dziesiątki wysładzamy, niżej nie chcę. No bo zakładam, że podczas gotowania balling wzrośnie co najmniej o 1 stopień, co najmniej. Pamiętając o górnej granicy, do 10 wysładzamy. Ile wyjdzie, to tyle wyjdzie, aby weszło 18,5 litra do kega, a jestem przekonany, że taka wydajność spokojnie jest do osiągnięcia, zwłaszcza na tych słodach. Nie próbowałem ich, także zobaczymy, co wyjdzie z tych słodów, jak są wydajne, czy się je opłaca kupować, czy po prostu nie zrobić tego na zwykłym pejlu wikinga, czyli Strzegomia fińskiego bodajże. A teraz do mycia. To jest najważniejsza i najczęstsza praca piwowara, to jest załamujące.